Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, giełda jest prosta, uszanowanie. Moi drodzy, co dzisiaj bierzemy na warsztat? Dzisiaj sobie troszeczkę pospekulujemy, bo na WIG dwadzieścia otwiera się szansa długoterminowego trendu wzrostowego i wybicia A T H. No kto by pomyślał, no WIG dwadzieścia, prawda? O tym sobie troszeczkę spekulacyjnie dzisiaj porozmawiamy, ale oprócz tego będzie U S D P L N, bo zaliczył naszą strefę, to sobie omówimy. Ze spółeczek dzisiaj reprezentacja Polski, że tak powiem, L P P będzie, ode mnie będzie Selvita, będzie Movie Games i będzie M L S System, także zapraszam serdecznie. Moi drodzy, jeszcze taka króciutka reklama, autoreklama, jeżeli chcielibyście dołączyć do mojej grupy G T, gdzie uczę, jak analizować w sposób mądry wykresy, a nie w sposób taki powiedzmy mechaniczny, czyli jak wyciągać logiczne informacje z wykresów i jak zabezpieczać się na przykład strategiami do tego, co widzimy na wykresach. Od poniedziałku do czwartku szukamy sobie okazji, czyli ogólnie rzecz biorąc od poniedziałku do czwartku wideo, w soboty mamy live, jest też prywatny mój portfel, gdzie pokazuję, w co wchodzę, gdzie wychodzę. Jest też strategiczny portfel, taka kolejka, na co czekam do rozegrania. Jest także dużo edukacyjnych filmów, no i jest kurs analizy technicznej też tutaj na grupie, jeżeli ktoś chciałby dołączyć, być zainter-, jest zainteresowany, troszkę chciałby ktoś poszerzyć horyzonty, inaczej spojrzeć na rynek, to zapraszam serdecznie, fajna społeczność i ogólnie rzecz biorąc bardzo wiele, wiele informacji, mam nadzieję, bardzo pożytecznych. Moi drodzy, U S D P L N, czyli ogólnie rzecz biorąc, zobaczcie, co myśmy tu dostali. Dostaliśmy tą, dokładnie tą strefę, którą żeśmy sobie chyba wideo czy dwa wideo temu robili, czyli to było to trzy siedem jeden, prawda? Czyli to była ta złota strefa. Ogólnie mogliśmy tego nie przebijać, to by pokazało jeszcze lepszą siłę, no ale okej, zaliczyliśmy tą strefę. Kto wykorzystał, to wykorzystał, kto nie wykorzystał, ten nie wykorzystał. Natomiast, moi drodzy, co ta strefa oznacza tak naprawdę? Z technicznego punktu widzenia, to jeżeli byłaby pozytywna obrona z tej strefy, to mielibyśmy, za chwilę opowiem, co to jest pozytywna obrona, to mielibyśmy, moi drodzy, do czynienia z trójeczką wyciągniętą i ta trójka musiałaby być dynamiczna, szybka i wysoka, prawda? Czy ogólnie rzecz biorąc, wykres tak by musiał się zachować. Nie wiem, czy mieliśmy jakiś przykład, jakby z, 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 gdzieś tam, żeby wam pokazać przykład. O, może tak. Czyli ogólnie rzecz biorąc mamy impuls z głębokim zejściem, czyli to jest pokorekcyjna pierwsza, druga fala i trójka musiałaby być, moi drodzy, szybko wyciągnięta w górę. Tylko że tutaj w mniejszej skali, prawda? Oto mniej więcej toczy się gra, jakby nie było na U S D P L N. Tylko dlaczego nie ma się jeszcze co cieszyć tak naprawdę? Dlatego, że, moi drodzy, musimy poczekać na pierwszą trójkę, czyli te trójki zawsze patrzcie, czy jak gracie strefę, mam strefę, rozgrywam strefę, no to poszło w górę, ale to tak naprawdę, no co z tego, że poszło w górę, jak nie mam żadnej korekty jeszcze do tego, prawda? Czy ogólnie rzecz biorąc, zobaczcie, jeżeli impuls idzie w górę, to zawsze muszę się spodziewać trójki, no bo jesteśmy w trendzie spadkowym, czyli raz, dwa, trzy.
I dopiero jeżeli wyrysuje mi się trójka, ok, i następny impuls będzie wyciągany, czyli będzie się struktura wzrostowa rysować, jest spoko. Ale jeżeli to jest tylko jeden impuls, to nie ma się co cieszyć, ok? Bo po trójce zawsze może przyjść, moi drodzy, przebicie dołka. I w tym przypadku to samo. Więc żeby tu świętować, że tak powiem, to musimy dostać impuls, jakąś korektę, jakiś impuls, przebijający, nieprzebijający, jakąś korektę i następny impuls. I wtedy jesteśmy, że tak powiem, mamy informację z wykresu, że trend się buduje. Na tę chwilę nie ma takich informacji, więc jest tylko informacja, że ładnie zareagowaliśmy ze strefy, ale to za mało. Jak się nauczycie w sposób profesjonalny analizować sobie wykresy, no to takie informacje, moi drodzy, no to jest chleb powszedni, że tak powiem. Dobra, skończmy na tym, lećmy do spekulacji na WIG dwadzieścia. Moi drodzy, na WIG dwadzieścia spekulacyjnie sobie tylko mówię, bo te moje spekulacje na WIG dwadzieścia to są różne. Ale ogólnie rzecz biorąc, co my tu widzimy, tak patrząc długoterminowo. Zobaczcie, mamy podwójny dołek, prawda? Czy ogólnie rzecz biorąc podwójny dołek zaliczony z formacji, te, te, taka zwykła formacja techniczna, najprostsza. Tu mamy szczyt, moi drodzy, dla tej fali spadkowej jest to O P S na ten moment, prawda? Taki powiedzmy w cudzysłowie O P S. I teraz z technicznego punktu widzenia, moi drodzy, jesteśmy przed tym O P S-em i wybicie tego szczytu generuje technicznie sygnał wzrostowy na wybicie A T H, na kontynuację trendu. Bo jakby nie patrzeć, jakby nie patrzeć, moi drodzy, to my na WIG dwadzieścia na chwilę obecną jesteśmy w trendzie wzrostowym. Tylko że niestety on nie jest zbyt taki dynamiczny przez ostatnie, powiedzmy, piętnaście lat, <laughs> prawda? Natomiast ogólnie rzecz biorąc, to nie trwa wiecznie, prawda? Czyli możemy się obudzić, tak jak na przykład na P K O, gdzie tam mieliśmy długoterminowo ruch boczny taki. Więc moi drodzy, przełamanie tego szczytu generuje długoterminowo sygnał wzrostowy. Tylko co to znaczy długoterminowo? Nie trzeba się nastawiać, że jutro będę tutaj, bo, bo, jest, bo byłby tu zasięg na cztery sześćset, czyli na wybicie A T H, ok. Tylko trzeba sobie zdać sprawę, że przez najbliższe trzy, cztery, pięć lat może ciągnąć WIG dwadzieścia w górę. Oczywiście po drodze znajdą się bessy, znajdą się spadki i inne rzeczy, ale ogólna tendencja, czyli takie ogólne spojrzenie na rynek, bo jak inwestujecie na rynku, to musicie mieć oprócz takiego lokalnego spojrzenia, takie ogólne spojrzenie, prawda? No korekta, bessa, ok, ale gdzie ja zmierzam w dłuższym terminie, prawda? Czyli na przykład, nie wiem, mam spółkę Google, widzę, że jest bessa, spoko, ale czy w długim terminie to będzie dalej jakby podążać, podążać w górę w tym przypadku. Więc tutaj ten horyzont taki w górę by się otworzył na WIG dwadzieścia po przebiciu dwa dziewięć cztery dwa. Tylko uwaga, bo tu dużo osób traktuje, że dwa dziewięć cztery dwa i lecimy w górę. Nie. Zazwyczaj jest tak, że po przebiciu, moi drodzy, ważnego szczytu dużo jest ustawionej podaży, czyli ogólnie rzecz biorąc zdarzają się korekty i te korekty mogą być nawet głębokie, ale to już wygeneruje sygnał wzrostowy, prawda? Dlatego mówię, że w ciągu tych lat mogą być jeszcze jakieś korekty.
Więc tutaj bym, moi drodzy, mocno się przyjrzał wigu, wigowi. A z punktu lokalnego, moi drodzy, czy jakbyśmy się tak mieli lokalnie przerzucić na wykres i sobie zobaczyć, co tu jest grane, to na chwilę obecną, zobaczcie, mamy A, B, C. Jest to korekta płaska, czyli ogólnie rzecz biorąc na razie nam się tu rysuje trójkąt. Więc gdybyśmy przebijali ten punkcik tutaj, tą czerwoną strzałeczką, ten punkcik B, no to moi drodzy, można powiedzieć, że na dziewięćdziesiąt pięć procent mamy nadbicie tego szczytu. No bo trójkącik by się tu wypełnił, czyli byśmy doszli do okolic, nie wiem, trzy sześćdziesiąt cztery, prawda? Natomiast z drugiej strony, gdybyśmy nie wybijali tego punktu B, to mamy tutaj formację R G R-a, która się pokrywa ze strefą popytową, tylko tu trzeba by doprecyzować jeszcze w okolicach dwa czterysta dziewiętnaście i to byłby dobry moment na korektę pędzącą, w tym przypadku A, B i C, korekta pędząca, pod jeszcze jeden impuls, mimo wszystko wybijający, tutaj muszę się zwężyć, wybijający ten szczyt. Więc moi drodzy, ciekawie, my sobie WIGa na grupie obserwujemy, pewnie jakieś decyzje pójdą na WIG-u, ale to na spokojnie. E, także tutaj myślę, że taka spekulacja, no, warta zastanowienia się i warta obserwowania tego szczytu, bo to otwiera długoterminowo drogę, moi drodzy, na tendencję już taką, gdzie przyspieszymy. Tylko tak jak mówię, po drodze pewnie jakieś korekty by były. L P P. Lecimy do L P P. Na L P P prośby są często, moi drodzy, ja tak, y, często omijam takie prośby, gdzie nic nie widzę, ok? Czyli nie ma tam nic ciekawego. Natomiast na L P P jest coś ciekawego, ale to w razie spadków. Czyli ogólnie rzecz biorąc, jako inwestor interesuje mnie, znaczy mam taki swój portfel, tak jak na grupie mamy jakby kolejkę, jakby spółki czekają w kolejce do tego, że jak któraś będzie spadać, jak któraś zaliczy strefę, to sobie ją, e, zaczynam rozgrywać, prawda? I L P P mógłby dołączyć do takiej kolejki, gdyby zaczął spadać. I tutaj mówimy o poziomach dziewięć dziewięć czternaście, najsilniejsza strefa popytowa, osiem sześć pięć osiem. Niestety takie okazje to tu już były fajne, bo było w dwudziestym roku okazja, w drugim roku i czwartym jakaś tam korekta też była, e, w sumie, e, o, w sumie też mówiliśmy o niej, nawet strefę tu mieliśmy popytową, to też było na YouTubie. Więc moi drodzy, na razie takich okazji ja tu nie widzę, natomiast gdyby były spadki, to te dwie strefy na chwilę obecną są okazyjne. Natomiast dla posiadaczy L P P, gdyby tych spadków nie było, moi drodzy, to uwaga, bo po przekroczeniu dwadzieścia jeden pięćset dziewięćdziesiąt otwiera się okno techniczne na dwa-, dwadzieścia dziewięć trzysta. W dłuższej perspektywie oczywiście, czyli po przebiciu tego jakaś tam korekta, korekta, prawda, ale ogólnie tendencja byłaby tutaj na następne strefy podażowe. Tylko trzeba by po, po, pokonać tą strefę. Na razie tutaj tkwimy od dwudziestego drugiego, czyli już od trzech lat tak naprawdę tutaj nie możemy tego pokonać. Więc tak jak mówię, gdybyśmy tu jeszcze dostali spadek, czyli żeby ten L P P nabrał rozpędu, nabrał siły, ale mimo wszystko gdzieś tam jeszcze jakieś korekty i to by się fajnie z WIG-iem dwadzieścia mogło też złożyć, gdzie tam mamy tego R G R-a, gdzie byłby fajny spadek, To gdybyśmy to skorelowali, no to to jest najsilniejsza strefa popytowa, a potem osiem sześć pięć osiem i to by były dwa najciekawsze miejsca na L P P. I tyle chyba. Myślę, że każdy zrozumiał. Ode mnie Selvita. Na Selvicie to bardziej tak do potradowania, dla osób już tak bardziej może doświadczonych, którzy potrafią czytać na strefach, czy jest popyt. Mm, przypominam, że można sobie tutaj u mnie na grupie się tego nauczyć. Natomiast, moi drodzy, ogólnie rzecz biorąc dwa siedem dwa, dwa sześć pięćdziesiąt na pierwszy ogień, jakby te dwie strefy popytowe, dwadzieścia dwa trzydzieści, no potem to już przepaść, osiem sześćdziesiąt cztery. Czyli takie najbliższe strefy popytowe na Selvicie byłyby do rozegrania, były do, to bardziej dla zaawansowanych, tak jak mówię, osób, czyli ogólnie rzecz biorąc bardzo fajny układ w ogóle, bo mamy taką pierwszą falę i to głębokie zejście, tak jak na U S D P L N, prawda? Więc tutaj te dwa momenty, czy pod jakąś korektę, bo zauważcie, tutaj dawno żadnej korekty nie było. Ostatnia korekta była w listopadzie dwudziestego trzeciego roku, prawda? Czyli widzimy tą korektę. Ja tu się przerzucę na tygodniówki. Będzie ją lepiej widać. Widzicie? Czyli pierwsza korekta tutaj była dopiero w tamtym miejscu. No tu jeszcze mieliśmy teraz w sumie, okej, dobra. <laughs> Tak nie spojrzałem w sumie. Ale to była też taka wewnętrzna, malutka korekta tego typu, na, gdzie były wcześniej te malutkie korekty. Ale mówimy tu o czymś więcej. Więc o czymś więcej, no to mamy takie bardzo blisko poziomy. Dla osób, które, tak jak mówię, trafią już czytać na strefach, no to myślę, że bardzo fajna propozycja. Lecimy do e, Movie Games. Tutaj, moi drodzy, tylko zostawiam strefy, to raczej też do e, takiego rozgrywania i tu tych stref jest troszeczkę, więc tak, mamy tutaj, co nie musi zaliczać, czternaście czternaście, bo tu już mamy takie głębokie zejście, no ale gdyby zaliczyło, no to jeszcze można się zainteresować, dwanaście pięćdziesiąt osiem, jedenaście osiemdziesiąt osiem. Na chwilę obecną dla osób, które są albo interesują się tą spółką, trend spadkowy, żadnych sygnałów wzrostowych. I tyle, po prostu zostawiam tylko strefy, które warto byłoby obserwować, jak ktoś interesuje się tą spółką. M L S System. Lecimy. Na M L S-ie to tylko aktualizujemy, bo strefy zostawiałem na M L S-ie i ładnie zaliczyło. To są właśnie takie cheaty, że tak <laughs> powiem, które, które te strefy mają i które myślę, że warto zawsze się nimi interesować. Więc na M L S System dostaliśmy pierwszy ruch, ok. I to, co wam mówiłem, najważniejsza pierwsza korekta, prawda? Więc na M L, M L System tak naprawdę nie możemy przebić, moi drodzy, tego dołka. Dokładnie tego malutkiego tutaj dołeczka, znaczy malutkiego, no tego dołeczka. Bo jak go przebijemy, to otworzyłaby się szansa na dziewięć pięćdziesiąt trzy, czyli tutaj dużo, dużo niżej. Więc tutaj jakby tylko aktualizacja dla tych osób, które były ze strefy, natomiast trzeba tu pamiętać, że to głębokie zejście tutaj może być, prawda? Więc tutaj informuję, żeby nie przełamywać tego dołka, no bo tutaj jak przełamiemy go, to warto, moi drodzy, podjąć jakieś decyzje finansowe. Nie będę mówić, czy wej-, wyjść po prostu, no każdy wie, co ma robić. Natomiast otworzyłaby się droga na dziewięć pięćdziesiąt trzy. No i co? C D R. Czytamy. No i na C D Projekt, moi drodzy, no ta strefa, którą żeśmy mieli, zareagowała pięknie, bo też, y, wyszedł chyba jakiś tam zwiastun gry.
e, więc, czy gameplay, moi drodzy, więc no jakby ta strefa tutaj zareagowała. Tego popytu na razie tam nie było widać, chociaż też zwróciłem uwagę na wolumeny, no i na chwilę bangla, na chwilę obecną. Tylko że, moi drodzy, to cały czas jest impuls B na razie, prawda, czyli podejrzenie ewentualnie A, B, no nie chciałbym tutaj, żeby było duże C jeszcze, więc trzeba, żeby zanegować tą korektę, żeby ją unieważnić, trzeba wybić ten szczyt. I to też nie będzie dobra wiadomość tak naprawdę, moi drodzy. Dlaczego? Dlatego, że ta f-, korekta by się składała z jednej fali. No właśnie. Przypomnę, że najpiękniejsze korekty to są właśnie takie trójeczki, prawda? A nie jedna fala spadkowa. Dlaczego? Bo tu jest strefa podażowa i z tej strefy podażowej, moi drodzy, możemy powtarzać tą korektę jako korektę pędzącą, prawda? Czyli to też nie cieszy za bardzo. Chyba lepiej by było, jakby to spadło po prostu tutaj, więc byłaby lepsza sytuacja na C D R-ze. Na ten moment nie robię tu stref podażowych, bo to nie ma sensu, bo nie ma tutaj żadnej mocnej wewnątrz tego impulsu, czyli między tym szczytem a tym dołkiem. Nie ma tu żadnej strefy mocnej popytowej, tak, podażowej tak naprawdę, więc nie robię. Natomiast samo przebicie tego szczytu niczego za wiele nie zmienia, bo mamy dwieście siedemdziesiąt sześć jako następna strefa podażowa, gdzie może wystąpić właśnie korekta pędząca. Więc na ten moment na C D R-ze no okazuje się, że pierwsza strefa na ten moment, ten popyt się jednak znalazł na tej pierwszej strefie, więc jak ktoś rozgrywał pierwszą strefę, no to gratuluję, bo jakieś tam szybkie procenty czy jakakolwiek pozycja jest ok. No ja tej strefy nie rozgrywałem, bo ja mam z niższych stref, ogólnie myśmy się interesowali już dużo, dużo wcześniej C D R-em. Akumulacja na C D R-ze to była z tych poziomów tak naprawdę, więc ja gdybym chciał piramidować, to dopiero chyba tylko tutaj tak naprawdę. Nigdzie wcześniej, no bo te małe korekty mnie tak średnio interesują, szczerze mówiąc. No ale tak jakby podsumowując, na razie strefa popyt jest, kwestia, czy będzie falka C, czy będzie, moi drodzy, dopiero podaż z dwieście siedemdziesiąt sześćdziesiąt. Tyle z mojej strony, jeżeli macie coś do analizy, dajcie w komentarzu. Wszystkiego dobrego Wam życzę i słyszymy się w niedzielę. Trzymajcie się.